Przedstawiamy symulator wiosłowania inSPORTline Power Master. Wioślarstwo to idealny sposób na wzmocnienie mięśni całego ciała. Jest odpowiednim uzupełnieniem innych form treningu. Wioślarz inSPORTline Power Master ma stabilną konstrukcję stalową i hydrauliczne tłoki z regulacją obciążenia. Komputer wyświetla takie dane jak liczba powtórzeń, czas treningu i spalone kalorie. Wioślarz inSPORTline Power Master jest zalecany do użytku domowego.